Stworzyliśmy również swoją taką tradycję koła kwiatowego. Pierwsze to były właśnie Mikołajki, że zawsze w grudniu będziemy obchodzić Mikołajki. To jest nasza wielka impreza, piękna. Wszystko przygotowujemy sami. Dekorujemy stoły, przyrządzamy sale, robimy zakupy, pieczemy, gotujemy różne smakołyki, różne ciasta, różne sałatki, potrawy, barszczyk czerwony, uszka, kapusta z grochem, czy śledzik w oliwie, czy ryba w galarecie. No to, co zaplanujemy na dany dzień, to przygotujemy. I zawsze jest podsumowanie roku, zawsze są mile widziani goście, którzy nas odwiedzają na nasze zaproszenie. Tak stanowimy taką rodzinę, taką kwiatową, która jako pierwsza na ogół w Bydgoszczy rozpoczyna właśnie Wigilię. <laughs> Bo my to traktujemy jako Wigilia. Potrawy są wigilijne, jest opłatek, są kolendy, jest pięknie ustrojona choinka, więc taki naprawdę uroczysty. I tak dużo nas zasiada przy tym stole, to tak raduje serce. Drugi, drugi taki zwyczaj to zbieramy się ósmego marca w kwiatowej kawiarence. To jest dzień poświęcony kobietom. Co roku w innej formie śmiejemy się, bawimy, słuchamy kawałów, układamy wiersze, śpiewamy. No cudownie. Każdy rok jest inny, według takiego czy innego pomysłu. Tam się włącza dużo osób do tego, żeby to przygotować, więc jest to też bardzo miłe. I pieczemy znowu ciasta, jest kawka, jest oranżada, a nawet czasem jest no, kieliszek szampana. To druga tradycja. Trzecia tradycja to drzewko pamięci. Na tych działkach, na których bywamy po raz pierwszy, czy w tych ogrodach, w których bywamy po raz pierwszy, sadzimy drzewko pamięci. Na ogół się orientujemy, co kto lubi, jakie rośliny kupujemy i jedziemy, powiedzmy, na działkę, czy do ogrodu, czy do jakiegoś ogrodu prywatnego, bo jeździmy i do ogrodów prywatnych. Bardzo nas chętnie zapraszają, nawet do radia dzwonią, żeby ich też odwiedzić, jak tak mam czas i mogę poopowiadać trochę. Teraz się już zmieniło, trochę inaczej, inna forma jest tego. I jest tam specjalny ceremoniał, bo wyznaczamy rodziców chrzestnych, odbywa się chrzest, roślina, prawda, leje się wodę na roślinę i się mówi zaklęcie: roślino, żeby rosła w tym ogrodzie, żeby go stroiła, żeby dodawała mu piękna, żeby przynosiła, właśnie jest taka formułka, żeby przynosiła radość, szczęście tym, którzy ją, prawda, którzy kochają tę działkę i tak dalej. No jest uroczystość, fanfary i wszystko bardzo ładnie to wygląda i rośliny te hodują, pieszczą, żeby im nie zniknęły, nie zmarniały, bo to drzewko pamięci.